Siemanko, witajcie na warsztacie. Kolejny silnik KW do rozbiórki. Zaraz sprawdzimy, ile miało mocy. Aha, jeszcze ruski. Jest model 50 Hz, 0,55 kW ma ten silnik. Co, odkręcamy. Pierwsze co odkręcimy, to gniazdo. Nie ten śrubokręt. Pierwsza śrubka. Czy to jest aluminiowe? Tak, to jest aluminiowe. Dobra, teraz odkręcamy sobie środeczek. To jest żeliwny silnik. Tak, żeliwny? Nie, jednak aluminiowy. Tutaj ma żeliwną pokrywę. Także pokrywa idzie w odstrzał. No my zyskujemy na tym, że jest tutaj aluminium i prawdopodobnie miedź, bo to jest silnik starego typu. Jeszcze nie szkodowali na to materiałów. Okej. Aha, bo tutaj były śrubki jeszcze. Na razie schodzi całkiem gładko. No i jak zwykle nie mam kombinerek tych, o których myślę. W sensie kabli do kombinerek do obcinania przewodów. Ale to nic, mamy kątówkę. Poradzimy sobie kątóweczką. Teraz czy ja tutaj zbiłem śrubkę? Ją wygiąłem. Jak już leżysz bokiem, to leż bokiem. O, jedna śrubka. Druga. Tutaj trzymają kable. Zamknij. O. Mam nadzieję, że nie przerwało mi nagrywania filmu.
Oj, tutaj elektryk to już by miał zabawę, ponieważ jest tu woda. Dobra, teraz trzeba kątóweczkę. O, proszę bardzo, ile wody. Dobra, jedna część odkręcona. Teraz trzeba zająć się tyłem. Dobra, bez kątówki się nie obejdzie. Zdejmujemy klapę, pokrywkę. Tutaj wyciągamy śrubki. Śrubki wyciągnięte. No i co? I wybijamy. Zobaczymy, czy się da go wybić. Co tutaj trzyma? Okej, dobra, już wiem. Trzymała szajbka. O, proszę. Żeliwo już mamy. Ja troszkę przesunę tutaj ekranik. Tak się prezentuje środek. Tutaj już nic nie ma oczywiście. My zabieramy się za przecięcie śrubek i wydobycia miedzi.
Czyżby tutaj trzymała śrubka? Nie, kable. No, spadł mi nożyk. Mamy jedną część aluminium. Drugą część aluminium. Ach, tylko wypadnie niech śrubka. Tutaj mamy aluminium, tutaj miedź. Czysty zysk. Brudne ręce. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, piszcie komentarze. Hej.